Co?
Masz coś do stania. Najpierw powiedz, co myślisz, co to jest.
Zegarek.
Ale jaki? Konkretny model, data?
Model Xiaomi pięćset dziesięć Verifone. Jesteś w ciąży?
Wszyscy razem. Jesteśmy dziadkami, Sandra jest w ciąży. Jesteśmy dziadkami, Sandra jest w ciąży.
Jesteśmy dziadkami, Sandra jest w ciąży?
Tak?
Co?
Co ty dostałeś? Co masz? Co dostałeś od wujka i cioci? Pokaż. Co dostałeś od wujka i cioci? Pokaż.
Ale jesteś, ale fajny kuzyn.
Ale super.
Wy będziecie... Ja nie mogę, weź mnie nie załamuj.
Ja! Ale super!
Ale fajne, gratulacje.
Kuzyn!